Zadanie 14. Zadanie 14 zrobię z Tobą na dwa sposoby. Dlaczego na dwa sposoby? Bo jeden jest taki dla mnie bardziej naturalny, czyli korzystam krok po kroku z tego, co mi piszą w zadaniu. Drugi korzystam też z tych informacji, które są zawarte w zadaniu, ale muszę trochę pokombinować. I tak jak zwykle lubię dawać Tobie wybór, którą metodą wolisz. Może jeszcze Ty jakąś trzecią metodę znajdziesz na to. To też jest fajne. I tak, wkleiłam już tu wzory, które są w tablicach, żeby były z nami. No i tyle słowem wstępu, lecimy. Punkt A jest wierzchołkiem trójkąta równoramiennego ABC, w którym AC równa się BC. Pole tego trójkąta jest równe 15. Bok BC zawarty jest w prostej o równaniu y równa się x minus 1. Oblicz współrzędne wierzchołków B i C tego trójkąta. No i co my tu mamy? Jak mówiłam, to same fajne sprawy, ale najpierw sobie, tak to zawsze jest lepiej, jak widzimy ten nasz trójkąt. Z tego, że nie chcę, bo tu będzie trochę liczenia. Dobra. I tak, trójkąt równoramienny. No i mamy tak, A, AC musi być bok i C, B. I co dalej my wiemy? Znamy tylko współrzędne boku A i on ma współrzędne minus 3 i 2. Dalej wiem coś takiego, że ten mój bok jest zawarty w prostej, więc ja tutaj sobie machnę taką prostą. Hop. Zielona prosta. Aha. I ta prosta ma równanie y równa się x minus 1. Po co mi ta informacja? Dzięki niej mogę skorzystać z tego, że punkt na taki ostry C, jakie ma współrzędne? Jak nazwijmy współrzędną x-ową małym c, to y ile wynosi? C minus 1. Zaraz na pewno będzie. Dlaczego tak? Zaraz Tobie powiem. Punkt B ma współrzędne b i b minus 1. Pamiętasz, jak się robiło kiedyś za szczeniaka? <laughs> Takie tabelki, no nie? I tu był x, a tu był y równa się x minus 1. Czyli jak moje x to jest literka c, to y to jest c minus 1. Jak x zamienię na literkę b, to współrzędna y jest b minus 1. Stąd to się bierze. I tak. No i tyle rzeczy na razie mam. Wiem, że pole tego trójkąta wynosi 15.
I dobra, korzystamy z tej pierwszej informacji. Wiem, że AC równa się BC. I tak, tu mamy wzór na długość odcinka. Więc tak, ja mam taki zwyczaj, że robię ogromny pierwiastek. Piszę równa się, piszę drugi ogromny pierwiastek. Przygotowuję sobie po prostu przestrzeń pod to. Tak, tak, kwadrat, minus, minus, tak, tak, kwadrat plus, tak, tak, kwadrat, minus, minus. I jest moje A. Moje A, no czekajcie, najpierw zaczniemy od C tu. C. C jest pierwszą literką, więc najpierw daję jej współrzędne, czyli tu będzie C, tu będzie C minus 1. Później mam punkt A, więc tu będzie minus 3, a tu będzie 2. Teraz mamy z drugiej strony znów najpierw jest punkt C, czyli staje C, C minus 1. Później mam punkt B, czyli tu daję B, a tu daję B minus 1, ale uwaga, nawias. Dlaczego? Bo ten minus dotyczy się całego tego, tej współrzędnej y. I dobra, podnosimy do kwadratu. I co mamy? C minus minusem daje plus 3 do kwadratu plus minus 1 minus 2 jest minus 3, czyli mam C minus 3 do kwadratu to się równa C minus B do kwadratu plus i tak tutaj mamy tak C minus 1 minus B plus 1. Czyli co my mamy? C minus B, no nie? Bo jedynki nam się skrócą i to mamy do kwadratu. Czy dla Ciebie do tego momentu wszystko jest jasne? Mam nadzieję, że tak. Że wszystko w tym momencie. I lecimy dalej. Tu mamy wzory skróconego mnożenia. Więc tak, tu jest a plus b do kwadratu, a minus b do kwadratu, a minus b do kwadratu i a minus b do kwadratu. I tak, tutaj to jest takie samo, no nie? Ale to za chwilkę będziemy redukować. I dlaczego mówię, że to jest takie same? Bo można zrobić dwa razy to.
Więc tak. C kwadrat plus 2 razy A razy B, czyli mamy 6c plus 3 do kwadratu, czyli 9, plus c kwadrat minus 6c plus 9, chciałam napisać, równa się. No i dobra, tu polecę bez rozpisywania tego na cb plus b kwadrat, bez mnożenia razy 2, bo to zaraz i tak nam się skróci, minus 2cb plus b kwadrat. No i tak, co tu nam się podziało? To się skróciło z tym. I co tu mam? Tu mam 2c kwadrat plus 18. I teraz patrzę na tą stronę. C kwadrat plus c kwadrat jest, ile wynosi? 2c kwadrat. Więc jak przenoszę to tu, to jest minus 2c kwadrat. To i to to jest minus 4cb. Jak przenoszę tu, to jest plus 4cb. I mamy b kwadrat i b kwadrat, czyli jest plus 2b kwadrat. Przenoszę to tu. I tak, to mi się skróciło z tym i zostało mi takie równanie, że 2b kwadrat plus 4cb minus plus plus 18 równa się 0. Więc mam na razie tutaj takie równanie i sobie to zostawiam. No i teraz przyszła pora skorzystać z drugiej informacji. Boże, straciłam <laughs> słowo w głowie, bo się zwiesił mi mózg. I tak, wiemy, że pole jest równe 15. Więc tak, będę pisać na taki mocny. Więc tak, pole równa się 15. I korzystam z tego wzoru. Dlaczego z tego wzoru? Bo mam punkty. Tylko i wyłącznie z tego. Czyli mój punkt to jest B, B minus 1, C, C minus 1. No to lecimy. Czyli to moje 15 to się równa 1 druga i through mamy wartość bezwzględną. XB minus XA. Czyli moje B minus minus 3.
Razy YC, YC, czyli to jest C minus 1 minus YA, czyli minus 2. Minus YB, czyli B minus 1. Ojej. Co odejmujemy od tego? Minus YA, czyli minus 2. Razy XC, czyli C minus XA, czyli minus minus 3. I pamiętaj, wartość bezwzględna. No i teraz to, jak się domyślasz, musimy sobie poprzeliczać, tak? Więc lecimy. 15 to się równa. Wiesz co? A dobra, to zaraz sobie przemnożymy. 1 druga i tak. Tu mam nawias b plus 3 razy c minus 3 minus b minus 3 i c plus 3. Wartość bezwzględna. I przenoszę się tu na górę. Tu kontynuuję. Tu pomnożymy sobie może razy 2 od razu, czyli mamy tak 30. To się równa wartość bezwzględna i lecimy. Musimy to wszystko poprzemnażać. Więc tak będzie BC minus 3b plus 3c minus 9. Minus, minus i drugie robimy BC. Czekajcie, żeby nam... Tu nawias zrobię, żebym ja się nie poplątała z tymi znakami. Plus 3 B minus 3C minus 9, czyli 30 to się równa BC minus 3B minus 3C minus 9 minus BC minus B minus BC minus 3B minus plus, czekaj, tu był plus, właśnie plus 3C plus 9. Czyli 30 to się równa. I tak, co tu jest? BC skróci się z tym BC. Dziewiątka się skróci z dziewiątką i zostało mi to, tym daje mi 6C minus 6c minus ile? Mamy 6b. Tak? I to mamy już tyle policzone. No i teraz lecimy dalej. Mamy dwa równania. Równanie to i równanie to na czerwono. Tak? Ale najpierw jeszcze tutaj skończmy z tym. Jest 30. Szóstkę mogę wyciągnąć przed znak jakby wartości bezwzględnej, bo ona jest dodatnia. Minus b. Dzielę obustronnie na 6 i otrzymuję, że c minus b równa się 5. I tak naprawdę teraz tutaj rozwiązując to równanie mam dwa rozwiązania, tak? Albo moja wartość bezwzględna nie zmienia znaku, albo lub c minus b zmienia znak. Ten minus, to wszystko wychodzi z naszej własności wartości bezwzględnej. Mnożę razy minus 1. Mamy c minus b równa się minus 5. I co ja tutaj robię? No, nasze c równa się 5 plus b. I co ja mogę zrobić? Do tego równania za nasze c daję to. Więc mam minus 2b kwadrat plus 4b razy 5 plus b plus 18 równa się 0. Skróćmy to sobie przez 2 przy okazji. I co mamy? Minus b kwadrat plus, tu mamy 2b. 2b razy 5 jest 10b. 2b razy b to jest plus 2b kwadrat plus 9 równa się 0. To z tym, czyli mamy b kwadrat plus 10b plus 9 równa się 0. No i tak. Można to zrobić na dwa sposoby znów. Pierwszy sposób jest oczywiście z delty, czyli tak liczymy pierwszy sposób. Dobra, tu zrobię drugi sposób kombinowany, a tu zróbmy tradycyjnie delta, to się równa A równa się 1, B równa się 10, C równa się 9. Nasza delta równa się b kwadrat minus 4ac to się równa 10 do kwadratu minus 4 razy 1 razy 9 to się równa 100 minus 36, otrzymujemy 64. Pierwiastek z delty równa się 8, czyli nasze B1 to się równa minus, oj, będzie konflikt oznaczeń, niedobrze, L przez 2a i B2 to jest minus B plus pierwiastek z delty przez 2a, to się równa, to się równa. Minus B, czyli będzie minus 10 minus 8 przez 2 razy 1, minus 18 na 2, mamy minus 9. I tu mamy co? Minus 10 plus 8 przez 2 razy 1, minus 2 przez 2, czyli mamy minus 1. I to są nasze punkty. Chyba. I tak, czyli zaraz dopiszę, jeszcze tylko drugi sposób chcę Tobie pokazać. Jest taki, mamy b kwadrat plus 10b plus 9 równa się 0, czyli mam b kwadrat plus b plus 9b plus 9 równa się 0. Tu wyciągam b przed nawias, to mam b plus 1 plus, tu wyciągam 9 przed nawias, mam b plus 1 równa się 0, czyli b plus 9 razy b plus 1 równa się 0. No i widać tutaj od razu, że wyjdą nam te same wyniki. I tak, skoro mamy już wyliczone b, to tutaj mogę wyliczyć c, że c1 równa się 5 minus 9, czyli minus 4. Tu mam c2, to będzie minus 1, a nie, za szybko chciałam. 5 minus 1, czyli 4. No i dobra, <laughs> powiem Tobie, że to zadanie no dosyć długie jest, ale nie poddaję się. No i teraz tutaj mamy tą stronę. I tak, teraz tutaj nasze c równa się minus 5b. Więc będzie troszkę, no kolejne równanko mamy do zrobienia po prostu. Mogę to zapisać jako b minus 5. Więc znów podstawiam do tego naszego równania tutaj na czerwono. Wiecie co, ja tutaj może od razu to podzielmy przez 2 i mamy minus b kwadrat plus 2cb plus 9 równa się 0, bo tutaj już będzie mniej tego do robienia. No i lecimy. Minus b kwadrat plus 2b razy b minus 5 plus 9 równa się 0. Minus b kwadrat plus 2b kwadrat minus 10b plus 9 równa się 0. Mamy b kwadrat minus 10b plus 9 równa się 0. No i tak, nasze a równa się 1, nasze b równa się minus 10, nasze c równa się 9. Delta, jak zauważysz, wyjdzie nam taka sama. W ogóle, jeśli jesteś ze mną do tego momentu, to daj znać, bo też dla mnie jest efekt wow. Ja wiem, że możesz też narzekać, że ale ty to wolno teraz robisz, to jakieś takie tego typu komentarze. Ale naprawdę, jeśli jest tyle liczenia, tyle rzeczy i też chcę, no na początku chciałam wytłumaczyć Tobie, po co to robię, dlaczego i dlaczego w ten sposób. Jeszcze to podsumuję. Też będzie podsumowanie na końcu, bo to zawsze zapominamy. I tak, pierwiastek z delta to jest 8, czyli B1 to się równa minus b minus pierwiastek z delty to jest 2a, czyli mamy minus, to będzie teraz minus minus 10, minus 8 przez 2 razy 1, to mamy co? 10 minus 8 przez 2, czyli mamy 2 przez 2, otrzymujemy 1. B2 to się równa minus b minus b plus pierwiastek z delty przez 2a to się równa minus minus to już 10 plus 10 plus 8 na 2, czyli mamy 9. I co ja tutaj chciałam Tobie jeszcze dokumentować? Że teraz tutaj nasze C równa się B minus, czyli 1 minus 5 równa się minus 4. Czekajcie, bo coś mi się tu... Aha, no dobra. I tu nasze C równa się 9 minus 5 i 4. I teraz musimy pozbierać te wszystkie rzeczy w jedno miejsce, żeby dać odpowiedź. Oblicz współrzędne trzeba było. To tutaj może to zmieszczę. Czekaj, muszę gumkę zwiększyć. Tutaj mogę już wykumować to równanie, no nie?
Ok. Więc tak, teraz zbieramy. Pierwszy wąs. Wyszło tak, gdzie punkt B to się równa. I nam B tu wyszło minus 9, prawda? Jak tu jest minus 9, to współrzędna jest minus 1, czyli minus 9 minus 1 jest minus 10. Punkt C, jak to jest minus 9, to nam wyszło minus 4, czyli mamy minus 4, minus 5. Pierwszy punkt. Drugi punkt. B, czyli mamy to, jest minus 1, B równa się minus 1, to tu mamy minus 2. To C wynosi 4, 4 minus 1 jest 3. Kolejny punkt. Widzisz, skąd się to wszystko wzięło? Czekajcie. No dobra. Ja się zgubiłam. Myślałam, że... Dobra. B. Tu mamy B1. Jak B jest 1, to Y współrzędna wynosi 0. Dlaczego? Bo 1 minus 1 daje nam 0. Punkt C wtedy wynosi minus 4, minus 5. No nie, bo to nadal odejmuje. I ostatni wąs to jest B wynosi 9, to tu mamy 8, bo odejmujemy 1. C wtedy wynosi 4, a tu mamy punkt równy 3. I to jest zadanie całe zrobione. I teraz podsumowanie. Więc tak, w treści zadania chcieli, żebyśmy obliczyli współrzędne punktów trójkąta, czyli ten punkt i ten. Można to zrobić na dwa sposoby. To jest pierwszy sposób, którym to liczę. I z czego ja tu skorzystałam? Skorzystałam z tego, że podali mi, że długości tego są takie same, czyli musiałam skorzystać z długości odcinka. Drugą zależność, którą mi podali, to było pole trójkąta. A jak mam już współrzędne, no to pole trójkąta liczę za pomocą współrzędnych. Dzięki temu otrzymałam tak naprawdę taki trochę oszukany układ równań, bo było to równanie z tym równaniem z pola trójkąta, które tutaj była, już zgumowałam. No i wtedy otrzymaliśmy jeszcze dwa rozwiązania dodatkowe, bo była wartość bezwzględna. No i tutaj każdego nam powstały po dwa punkty. Dlatego tego tyle było obliczeń, żebym nie chciałam się tu gdzieś pogubić. Bo tak jak już wiesz, ja No ja nie liczę tych zadań kilka razy, bo mi się trochę nie chce, <laughs> ale tak szczerze mówiąc tobie, ale no, ja tylko sobie czytam zadanie i mniej więcej tak wpadam na pomysł, jak to zrobić. Także to chciałam, żebyś wiedziała lub żebyś wiedział. Daj mi znać do samego końca. Jesteś tutaj ze mną. To też jest fajne, jeśli jesteś do tego momentu ze mną. No i dobra, zapraszam na kolejne zadanie, na kolejny sposób.